Może dwie, czy tam osoby zabiłam, czy coś, ale reszta to nie. Ktoś mnie wyręczył.
Dobra, zapraszam do gry.
Ech, rola, która beznadziejna jest. Kurwa mać. Oj, ginę. Jak zawsze. Pierwszy. Jak nie w CS-ie, to tutaj. Ja mu nie ufam.
Chciałem się sportowo.
A!
Gmeł mnie gonił, Gmeł mnie gonił przez jakąś, nie wiem, minutę.
Kto cię gonił?
Robimy go.
<laughs>
Ej, ale aż to dziwne, wszyscy żyjemy.
Gmeł, gmeł.
Martyna jest czysta,
Gmeł mnie
Już wiadomo,
bo mnie nie zabiła.
gonił. Gmeł mnie gonił.
już wiadomo, kto na pewno nie jest.
Bo Martyna ma impostora i ktoś ją goni.
Nie, naprawdę mnie gonił.
Nie.
Ja robiłam zadania normalnie.
Ja się chciałem spytać. Ja się kontrolnie chciałem spytać, czy ktoś tą kuchenkę zrobił w końcu.
Nie.
No ja robiłam.
Nie, jeszcze nie, ale właśnie mam.
Ja robiłam tą kuchenkę.
Ja tylko Kacpra spotkałem, to uciekłem.
Tam z tymi zapałkami to po prostu musisz wyciągnąć zapałkę.
Dobra, a poza tym to Dawidek za mną biegał, więc pewnie mnie zajebać chciał.
Gmeł, gmeł.
Ja byłem jeszcze obok Janusza i Kacpra. I myślę, że Janusza mogę poczyścić. Na
Tak, ja
Gmeł.
pewno.
myślę, że chłopaków też mogę poczyścić. Myślę, że mogę Patrycję, bo wszyscy żyją.
Martyna czysta, bo by mnie zabiła.
Ja myślę, że Patrycja nie jest, bo wszyscy żyją.
Ty mnie goniłeś.
Jan, przestań!
Tak mnie. Czyli ktoś ze mną teraz chodzi, żeby, bo wiadomo, że to Gmeł chciał mnie zabić.
<laughs> Wszyscy dochodzili.
Proszę was.
Najlepiej to kurwa wszyscy zbierzmy się w grupę i chodźmy ze sobą.
Chcesz zaproszenie?
Dobra, co to miało być? To, to, to i to. Dobra, kuchenka zrobiona.
Żeby cooldown zresetować, tak?
Tak, i kuchenka zrobiona. Ta zapałka.
Ja też robiłam kuchenkę, mówiłam
A ja jeszcze w ogóle nie
Jak ją zrobić?
to już.
zrobiłam. Ja w ogóle jeszcze nie miałam zadania z tą kuchenką, bo się chciałam iść
Jak?
Ja już miałem.
zobaczyć.
Ale jak ją zrobić?
Ja też nie miałem właśnie.
Było trzeba tam tą chyba pokrywę podnieść, kilka razy machnąć zapałką i rzucić to środko.
No, ale mówiłam też to, że zrobiłam to już dwie gry temu.
Dlatego ja wiem, ale no cooldown wyczyszczony i gramy dalej.
Dobra, proponuję wyjebać gmełka i jak to nie będzie gmełek, to wyjebcie mnie.
Tak.
Co?
Błagam.
Dodo, nie, Patryk jest Dodo. Nie, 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 nie. To dla ciebie, Patryk, było. O, dziękuję.
<laughs> Czemu znowu
Nie,
No nie,
wylazłeś?
nie.
nie!
Ja byłem prześladowcą Martyny byłem.
Jak gmełek nie będzie podejrzany, to ja jestem wtedy.
Cringerzy.
O kurwa.
Mówiłem, Dodo. Dobra. O. Dobra, Patryku, co zrobisz? Czy ty to wygrasz, czy nie? Ryzykowne. Nie wiesz, że to Janek. I zniknął.
Kurwa.
Nikogo nie zabiłeś.
Game Mode Classic.
Ach, kurde, dawać mi kaczkę, nie.
Ej, bo kupiłam sobie bluzkę, ale nie mogłam jej założyć przed przejściem.
Dobra, teraz kto jaką jest rolą? Szybko.
Ja jestem kaczką.
Ja jestem celebrytą.
Ja jestem medium.
Specjalista.
Ja chciałbym być martwy. Znaczy co?
Od zabijania pewnie. Janek, przestań.
Dobra, oni to ogarną. Kurde.
Dobra, zgłaszam zebranie, dlatego że będąc medium zobaczyłam, że jest jeden duch i to był
Nie.
Dawid, bo potem weszła Martyna jako celebryta.
No też właśnie widziałem, że celebryta zginął i chciałem to pójść zgłosić.
Bez sensu. Lepiej było szukać ciało. A ja myślę...
Po co?
No bo może ktoś był obok.
No tak nie wiadomo, kto był przy ciele w sumie, nie?
No.
Najbliżej.
No ale po co się krążyć po całej mapie szukając ciała, skoro można pójść zgłosić?
Bez sensu, no ale co ci to da?
No ale też nie wiesz kogo, nie?
No jo. Ja byłem przy stawie i tyle.
Jest to trochę.
Ja widziałem w sumie tylko Kacper przez cały czas.
No ja byłem przy świeczkach.
No też właśnie do niego doszedłem teraz.
No.
I to była jedyna moja interakcja z kimkolwiek.
<clears throat> Dobra, te łowić. Nie, tutaj trzeba trochę dłużej, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy to nie ma pół minuty wtedy, czy więcej. Dobra.
Dobra, ja widziałam, że był trzeci trup i chciałam zgłosić, tylko był ten. Jakiś ten alarm czy coś takiego było.
Ogień.
Ale widziałam, że się kręcił koło mnie.
Mhm.
Ja.
Tak. Ale nie widziałam, co się tam dokładnie robiło.
Ja szedłem. Dobra, ktokolwiek widział Gmeła?
Ja byłem,
Nie.
Nie.
ja łowiłem. I złowiłem rybę.
Okej.
Gratuluję.
A co to była za ryba?
Jakaś mała zielona.
A
Mała zielona.
Kacper, co robiłeś?
No ja już byłem prawie przy tym ugaszeniu ognia.
Ach, dla mnie to Janek.
A przed?
Przed i byłem w zachodnim skrzydle.
A gdzie poszedłeś do zachodniego skrzydła? Przecież tam było to.
O, tu można.
No, w stronę gabinetu do góry.
Okej. Można pisać.
Dobra, Kacper śmierdzi.
Janek i tyle.
Aha.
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 Nieźle. Kacper i Gmeł śmierdzą.
No.
Ej, dobra, gdzie jest ten? A w sumie, kurwa, tu jest... Ja nie wiem, gdzie tu iść. Dobra. Dobra, wszyscy żyją, okej.
No tak, no jeszcze nie zszedł cooldown na zabijanie, mam wrażenie.
No mógł.
Za krótko było.
No ale już Janek kampił przy dzwonie.
Nie, ja tam robiłem taskę. Jadłem.
To ty przecież dzwoniłeś.
No
No
No właśnie, Kwerek.
właśnie.
tak, ale się minęliśmy akurat.
<laughs> Ja ciebie nie widziałam, Kuba.
Ja sobie jadłem.
Kiedy? Gdzie?
No.
Dobra, to Gmełek.
Tak.
<laughs> Tak.
Aha. Dobra, to Janek i tyle.
Gratulacje.
Fajnie było, fajnie było.
Gratulacje, Gmeł. Prawie ci się udało. Prawie ci się udało.
Fajnie było, okej. Takie zaufanie macie. Łowienie ryb dwie rundy prawie. Ach, ach. Zobaczymy.
Crewmate'owi by się udało od razu.
Kurde, o, jak chciałem do niego iść.
Kurde.
Kurwa, mówię, że to Kacper.
No.
Ale ciebie szukałem jako kolegi, żeby się ten
Kurde. Ja mówię, dobra, to szybko idę, to jak Marek to nie był, to dajemy na Kacpara, ale kurde, był szybszy od nas. Bo ja już chciałam nacisnąć na ten i nagle ten ogień mi się ten...
pojawił.
No.